Dzień dobry, jestem Max, Maksymilian Kerek, a w kanale Maksiu Kerek zaprezentuję Wam Ursusa C sześćdziesiąt, zbudowanego przeze mnie. Ogłoszenia. Od, od października będę przedstawiać Tomek i Przyjaciele, ale z odcinkami. A teraz pokażę Wam caluśno Ursus C sześćdziesiąt. Chłodnica, ale napisu nie ma. Wychylane tu okno. Tu z tyłu jest czerwone, a tu ma napis zmazany bez napisu, a tu światła. Tu ma podnośnik. Ale prezentuję Wam jeszcze taki zaczepnik Lego, które można podczepić przyczepę i jakieś inne sprzęty. Sprzęty. A, trochę mi się tu rozwala. Tylko podnośnik jeszcze założę. Schody można ściągnąć, ale niezależnie. Ale najbardziej tak, ale najbardziej tak, żeby koło się ruszało. Tu mamy brony. I tutaj taką bramkę. Koniec.